Naszą struclę zaczniemy od przygotowania ciasta. W tym celu przygotujemy rozczyn. Do 125 ml ciepłego mleka wrzucam 50 g drożdży, dokładnie mieszam, aż się rozpuści i odstawiam na jakieś 5 minut.
Następnie ucieramy 75 g masła z 100 gramami cukru pudru plus jedno jajko. Gdy to mamy utarte, dolewamy sobie nasze drożdże i wsypujemy 350 g mąki na początek. I ja na początek mieszam to sobie mikserem, następnie będę to wyjmowała na stolnicę i wyrabiała ręką, aż do momentu, gdy ciasto przestanie się lepić do rąk. Czyli do momentu, gdy zacznie odchodzić od ręki. To, co mogłam, wymieszałam mikserem. Teraz będę sobie dodawała po łyżce stołowej mąki do ciasta i wyrabiała ręką. Widzę, że moje ciasto potrzebuje jeszcze sporo mąki. Także od razu dodam sobie 3 stołowe łyżki i wyrabiam. Ogólnie mąki będzie potrzebne tak od 300, powiedzmy sobie od 390 do 420 gram. W sumie będzie tej mąki potrzebnej. Dobrze, moje ciasto już zaczyna mieć fajną strukturę, ale widzę, że nadal brakuje mi mąki, dlatego dodaję sobie czwartą łyżeczkę stołową mąki. Jedna łyżka stołowa ma około 15 gram mąki. Moje ciasto ma już odpowiednią konsystencję. Takie ciasto obtaczam sobie jeszcze w mące i wrzucam do miseczki, nakrywam ściereczką i wstawiam to do piekarnika rozgrzanego do tak 30 stopni Celsjusza do wyrośnięcia. Odstawiam takie ciasto na 40 minut do godziny. Gdy ciasto mi rośnie, przygotowuję sobie moją masę makową. Zaczynam od Odcedzenia maku. Dzień wcześniej, czyli wczoraj, zalałam sobie mak wrzącą wodą, gotowałam go przez około 5 do tam 7-8 minut i zostawiłam go na noc. Dzisiaj mak odcedzam i będę go mieliła 2 albo 3 razy. Ja mój mak będę sobie mieliła przez maszynkę, przy użyciu maszynki do mięsa. W międzyczasie zalałam sobie garść rodzynek wrzącą wodą. Teraz będę je odcedzać i wrzucę do mojego maku. Rozpuszczę sobie też 100 g masła i również doleję do maku. Do mojego maku wrzuciłam już rodzynki, wrzucam rozdrobnione w moździerzu orzechy włoskie, skórkę pomarańczową, troszeczkę zostawiam na wierzch. Dorzucam 200 g cukru i wlewam moje 100 g masła, które wcześniej sobie rozpuściłam. To wszystko mieszam, a następnie będę to stawiała na gaz i podsmażała. Do wystudzonego maku wbijamy 2 jajka i mieszamy. Do maku dodaję jeszcze 2 stołowe łyżki miodu i również mieszam. Wyrośnięte ciasto dzielimy sobie na dwie części i będziemy to sobie wałkowali. Ja takie ciasto wyciągam sobie od razu w kształt takiego bardziej prostokąta i wałkuję na grubość około tam 4-5 milimetrów. Teraz nakładam sobie mój farsz. Farsz mam już rozłożony. Teraz brzegi wolne od farszu przesmarowuję sobie lekko wodą. Następnie zwijam mój makowiec.
Brzegi makowca sobie zalepiam. I podkładam pod spód. Formuję sobie jeszcze delikatnie kształt makowca. Taki makowiec przekładam sobie na blachę wyłożoną papierem i będę wstawiała to do piekarnika rozgrzanego do 30 stopni Celsjusza na 30 minut. I dopiero po tych 30 minutach będę piekła swój makowiec. Z drugim makowcem postępuję dokładnie tak samo. Zwijam go sobie. Formuję. Z tym, że tego makowca sobie tak natnę.
Jeśli boicie się, że Wasz makowiec Wam popęka, bo zwykle tak się dzieje, polecam Wam zrobić takie nacięcia, ponieważ są to nacięcia kontrolowane i Wasz makowiec dzięki tym nacięciom nie pęknie w żadnym innym miejscu, a naprawdę fantastycznie to wychodzi.
Strucle po wyjęciu z piekarnika wyglądają następująco.
Makowiec z nacięciami nie wygląda na razie zbyt zachwycająco, ale po oblaniu lukrem i przystrojeniu płatkami migdałowymi oraz skórką pomarańczową wygląda naprawdę fantastycznie i dużo bardziej apetycznie niż taki zwykły gładki, co oczywiście zobaczycie.
Mogłam się oprzeć, ukryłem już sobie piętkę tej nakrajanej strucli. W środku wygląda naprawdę fantastycznie, nie mogę się doczekać, aż jej spróbuję.
Do przygotowania lukru potrzebuję 6 łyżek cukru pudru, 2 łyżek soku pomarańczowego oraz 1 łyżkę wrzątku. To wszystko mieszam. Tak przygotowany lukier wylewam na struclę i rozsmarowuję. Następnie posypuję makiem, płatkami migdałowymi oraz skórką pomarańczową. I voilà, strucla gotowa.